Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu zmienimy sobie tą sekcję tutaj Big Title, czyli dodamy na pewno ten mały obrazek, on jest w formacie PNG, jest to przezroczysty obrazek. Zmienimy również tutaj opis tej sekcji. Będzie to generalnie odnośnik do galerii na Twitterze, powiedzmy. I tutaj ten przycisk będzie właśnie kierował do tej galerii. Czyli przejdźmy do personalizacji. Front page, już to jest ta sekcja. Big title. Zmieńmy obrazek. Dodajmy pliki. Wybierz plik. Już mam przygotowany. Wybierz obrazek. Tak jak widzimy, już się pokazał. Dodajmy sobie jeszcze jakiś tekst, który będzie mówił, co ten obrazek reprezentuje. Tak jak widzimy, tu już wszystko się zmieniło. Te dwa teksty, które tutaj i tutaj dodaliśmy. Zobacz więcej, jest to nasz odnośnik, tekst odnośnika. Dodajmy sobie adres naszego odnośnika, gdzie on ma odnosić. Jest to link. I zapisz i opublikuj. Tak jak teraz odświeżymy. Zobaczymy, że już wszystko działa. Naciśnijmy. Zostaniemy przeniesieni. Zmienimy jeszcze sobie tło tej sekcji. Czyli znowu Big Title Section to już jest ta niższa, background. I dodaj nowy obrazek. Dodaj pliki. Wybierz. Zaznacz i przytnij. Pomiń przycinanie. Tak jak widzimy, nasze tło już się zmieniło. Zapisz i opublikuj. Możemy jeszcze sobie dodać, jeśli byśmy chcieli, ten parallax efekt. Tutaj się go zaznacza.
Jest po prostu z dwóch obrazków, tak jak widzimy, będziemy ruszali wskaźnikiem, ten obraz również będzie się poruszał. Jest dosyć fajny efekt. Tutaj możemy zmienić sobie na przykład ten obrazek, po prostu pierwszy, to jest z tyłu ta kolumna. I drugi, on tutaj nachodzi, on jest w formacie PNG, tutaj jest wycięty w tym miejscu dokładnie. Dlatego jest ten ładny efekt po prostu. Jednak ja nie będę tego używał. Zostawię tak, jak było. Zapiszmy i opublikujmy. Tak jak widzimy, nasza sekcja Big Title już jest zrobiona. Naciśniemy, zostaniemy przeniesieni do galerii na Twitterze. Czyli jest dobrze. To będzie na wszystko w dzisiejszym tutorialu.